Pójdźcie o dziadki, pójdźcie wszystkie razem, za miasto pod w wskórek. Tam, przed cudownym, klęknijcie obrazem i pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca, ranki i wieczory w czekam i trwodzę. Rozlały rzeki, pełno zbieża bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki biegną wszystkie razem Za miasto pod słup na skórek. Tam, czy cudownym, klękają obrazem I zaczynają paciulek Najpierw w imię całują ziemię Potem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Bądź pochwalona świętsza Trójco Teraz i czasów wszelkiego Potem Ojczy nasz i zdrowaś i wierzę Dziesięcioro i kolonki, a kiedy całe zmówili pacierze, wymył książeczkę z kieszonki i litanij ją do najświętszej matki. Starszy brat śpiewa, a z bratem najświętsza matka prześpiewują dziadki. Zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słać tak, on jadą drogą i wóz znajomy na Skończyły Skoczyły dzieci i krzyczą Mogą. tato, ach, tato, nasz jedzie. Opatrzył kupiec, który radośnie leje, z wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie, co się u was dzieje? Czyście się tęskniły do tata? Mama ci zdrowa, czytunia, domowi, a od rodzynki w koszyku. Ten sobie mówi, a ten sobie mówi, pełno radości i krzyku. Ruszajcie! Kupiec na sługi zawoła. Ja z, ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie. Aż w bucy obskoczył do koła. A z było dwunastu. Brzody długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki i suknia prugawa. Nóż za miecz u boku błyska, w ręku ogromna buława. Krzyczały dziadka. Przepadły, tulą się pod płaszcz na łonie, Struchlały sługi, struchlał pan wybladły, Drżące ku zbójcom z dłonie. Ach, bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek, Tylko puszczajcie nas z drogą. Nie róbcie małych sierotami dziadek I młodych małżonki w domu. Nie słucha zgraja, tegoż wóz wyprzęga, Zabiera kobiet, a drugi – Pieniędzy! – krzyczy. I puławą sięga, ów myczem wpada na sługi. Wtem, stójcie, stójcie, krzyknie stary zbójca I spędza bandę precz z drogi. A wypuściwszy i dzieci, i ojca, Idźcie, mgrze, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuje, a zbójca odpowie, Nie dziękuję, nam ci szczerze. Pierwszy bym pałkę strzaskał na twojej głowie, Gdyby nie dziadek pacierze. I sprawimy, że uchodzisz cało, darząc się życiem i zdrowiem. Im więc podziękuję za to, co się stało. Bo jak, a jak się stało, opowiem. Stałem już o przyjeździe chłopca ja i jakby moje kamraty, tutaj, za miastem, Przy skórku, u sukce zasiadaliśmy na czatę. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlę się dziadki do Boga. Słucham? W początku porwał mnie śmiech pusty. A potem mówi i trwoga. Słucham, ojczyste przyszły na myśl uławał Ława upadła z ręki. Ach, i mam żony, i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcie, idź w miasto, ja do lasu muszę. A wy, dziadki, na tę górę, biegajcie sobie i za moją duszę. Who's the first to